Sanktuarium nie było przeznaczone ludzkości. Miało być schronieniem przed wojną pomiędzy niebiosami i piekłami. A stało się kolejnym polem bitwy dla wiecznego konfliktu. Tajemniczy Horadrimowie dbali o bezpieczeństwo śmiertelników. Ale ich wiedza i potęga to melodia przeszłości, a stwórcy sanktuarium powrócili, aby upomnieć się o swoje. Oto historia ich upadku.
Powinnam poszukać lepszego schronienia, zanim całkiem zamarznę. Kolejne opuszczone miasteczko.
Demony. Wszędzie demony. Kły, szpony w ciemności.
Ugryzł mnie!
Uważaj! Całkiem zwariował!
A co ci do tego?
Cicho już, Oswen! Wybacz, nieznajoma, przybywasz w niespokojnych czasach. Tego wariata przywiało tutaj nie wiadomo skąd i od razu zaczął sprawiać problemy.
Demony wypełzają z ruin, żeby nas zabić, pozabijać nas wszystkich.
Ruiny? O czym on mówi?
Chyba wiem, o co chodzi. Chodź, wszystko ci wyjaśnię. W ruinach na północ stąd czai się zło. Ten nieszczęsny mnich musiał się tam zapuścić. Nawet taki święty mąż jak on postradał zmysły przez to, co tam zobaczył. Mogłabyś ochronić nas przed tym, co tam siedzi? Nie mamy się do kogo zwrócić.
Zabiję to, co siedzi w tych ruinach, zanim zdoła zabić mnie pierwsze.
Naprawdę? O, dzięki ci.